Jak to jest, że widzisz w sklepie figurkę twojego ulubionego bohatera albo zestaw Lego, który wpadł ci w oko w internecie? Bierzesz do kasy, płacisz i nagle budzisz się pięć lat później ze stu pięćdziesięcioma figurkami, brakiem miejsca w domu na kolejne oraz ze sporą sumą pieniędzy, której brakuje ci na koncie. Brzmi znajomo? Dla mnie też. Bo te lalki z bezdusznym spojrzeniem zabrały mi sporą część mieszkania, jak i pieniędzy z portfela. Daj znać w komentarzu, ile masz Funko Popów w kolekcji. A teraz lecimy. Empik, Smyk, MediaMarkt, Media Expert, a ostatnio nawet Action czy Biedronka. Z każdej strony atakują nas popy, czyli figurki firmy Funko, które przedstawiają bohaterów popkultury, gier, sportu czy telewizji. Wszystko po to, żebyś mógł sobie sprawić swojego ulubionego bohatera, który wyląduje u ciebie na półce. A tu już zaczyna się efekt kuli śnieżnej. Kupisz jedną figurkę, no bo to twój ulubiony bohater. Później kupisz drugą, no bo tą postać też lubisz, prawda? Trzecią kupiłeś, no bo była w sumie w dobrej cenie. Czwarta lalka trafiła do ciebie, no bo będzie dobrze wyglądała na półce. I tym sposobem nieświadomie stałeś się kolekcjonerem. Oczywiście nie ma w tym nic złego, póki nie mamy do czynienia z patologicznym zbieractwem. Ale psychologia sprzedaży stosowana przez firmę Funko jest zdumiewająca. Te lalki z bezdusznym spojrzeniem, czarne oczy bez wyrazu, tępe, ale hipnotyzujące spojrzenie. Tu jestem. Popy od paru lat to hit sprzedażowy, jeżeli chodzi o popkulturę. Mnogość wyboru, setki serii, wielkie jak i niszowe marki, to wszystko przyczyniło się do sukcesu figurek. Figurkę Spidermana? Proszę. Figurkę Kevina De Bruyne? Proszę. Figurkę Magdy Gessler? Niestety nie ma, ale gwarantuję, jak tylko się pojawi, to będę pierwszym, który ją kupi. Pora pogadać, ile kosztuje taki dodatek do wystroju naszych wnętrz. Ceny figurek wahają się od kilkunastu do nawet kilku tysięcy złotych. Tak, tak, tak. Dobrze słyszeliście. Ceny figurek, które są poszukiwane przez kolekcjonerów, sięgają naprawdę kosmicznych kwot. Na przykład Loki z dwa tysiące dwunastego roku z Comic Conu w San Diego sięga na aukcjach prawie tysiąc sześćset dolarów. Metaliczny Iron Man z tego samego eventu to już koszt prawie trzy i pół tysiąca dolarów. Ale możemy zakładać, że standardowa cena figurek to od pięćdziesięciu złotych w górę. Skąd więc takie astronomiczne kwoty za niektóre egzemplarze? Jak w każdej kolekcjonerce. Rzadkość modelu stanowi o jej cenie w resellingu. Prawdziwym złotym strzałem był dwupak postaci nazwany Golden Ticket, czyli dwie złote figurki Willy'ego Wonki i Umpa Lumpa, których cena przekroczyła astronomiczną kwotę dwustu tysięcy dolarów. Zestawów wyprodukowano i rozdano tylko dziesięć. Stąd ich kosmiczna cena. Ale wróćmy do przyziemnego kolekcjonowania popów. Przeprowadziłem ankietę na swoim Instagramie, na którego serdecznie zapraszam. Link w opisie. Ile posiadacie figurek w swoich kolekcjach? I większość zankietowanych, jeżeli już posiada popy, to więcej niż jednego. A ponad dwadzieścia procent to już popowi maniacy z ponad dwudziestoma sztukami na koncie, co pokazuje, że wpływ Funko na rynek kolekcjonerski jest znaczący. Wygląda na to, że firma Zeveret na stałe zagościła na naszych półkach i w naszych portfelach. Pamiętajcie, nie ma nic złego w kolekcjonowaniu, o ile robicie to z głową.
Wszystko może uzależniać, nawet kolekcjonowanie figurek. Napisaliście już w komentarzu, ile macie popów? To na co czekacie? Polecam też obejrzeć mój ostatni film o A I. A tymczasem dzięki za uwagę, zostaw lajka, a nie będziesz miał oczu jak popy i do następnego. Cześć!